Jesteśmy w zajebistej zatoce na oceanie. Pomysł był, żeby płynąć na wyspę piratów, ale jest taki silny prąd, że nie ma szans pod prąd płynąć. To jest jakieś pół kilometra pod prąd. A tutaj chłopaki mają jakieś te, czy kamera da radę? Tu chłopaki mają jakieś napędy różne. A co my tam mamy jeszcze? O, jet ski, różne pontony napędzane motorowo. A ja z moim biednym pontonem, nawet z czterema wiosłami nie ma szans, żebym gdziekolwiek dopłynął pod prąd. Tym bardziej, że wszystkie te łodzie, które są specjalnie motorowo napędzane, dają taki kill water, dają taką wielką falę zwrotną, że po prostu buja na wszystkie strony jak pijanego marynarza. Zobaczymy może następnym razem.